Cześć wszystkim, tu Marika! Pewnie zastanawiacie się, gdzie podziała się Judyta. Jako że ten odcinek będzie modowy, to Judyta postanowiła wystąpić w pelerynie niewidce. Może byś się chociaż przywitała?
Hello.
Chciałabym Wam dzisiaj pokazać, co znajduje się w mojej magicznej garderobie oraz poopowiadać Wam, gdzie możecie kupić t-shirty, spodnie, a nawet torebki z uniwersum Harry'ego Pottera. Jeśli jesteście nowi na naszym kanale, to witamy Was serdecznie i zapraszam do zasubskrybowania i zostawienia łapki w górę. A teraz idziemy po jakieś ciuchy. Zaczniemy sobie od t-shirtów. Jak widzicie, jest ich tutaj całkiem sporo. Będziecie sobie dzisiaj patrzeć na mła, <laughs> ponieważ Judyta jest za kamerą. Tak, więc t-shirty. Judyta naliczyła ich przed nagrywaniem tego odcinka. Ile ich mamy?
24.
W sumie ja mam, bo Judyta ma jeszcze swoje w domu. 24 t-shirty. Powiem Wam, że jak dopiero to wszystko wyciągałam, to zauważyłam, zorientowałam się, jak dużo tego jest. I właśnie najwięcej mam t-shirtów i chyba skarpetek. Ok, zaczniemy od tego, że większość z nich, jak sobie tak popatrzyłam, mam kupionych w sieciówkach. Więc tam najwięcej takich t-shirtów możecie znaleźć. Zacznę sobie od takiego z Bellatrix. On jest z sieci sklepów Sinsay. Sinsay ma bardzo często t-shirty potterowe. I to w sumie nie tylko t-shirty, bo oni też mają jakieś kosmetyczki, piżamek też często mają sporo. I bardzo podobna tutaj z Harry'ego. To jest ten taki, wiecie, design z Zakonu Feniksa. One są takie dosyć luźne, szerokie, więc można je sobie fajnie wystylizować, gdzieś włożyć do spodni. Ok, trochę mi tu zejdzie to składanie. Lecimy dalej. Tutaj mam koszulkę z Cropa. I Cropp, i House często wypuszczają na okres taki przedszkolny, przed szkołą, <laughs> na nowy rok szkolny, może tak to powinnam powiedzieć. T-shirty właśnie z godłami Hogwartu, czy w ogóle takie motywy potterowe, bo to jest takie, wiecie, back to school. Co jeszcze tutaj mamy dalej? Właśnie to też jest chyba jakiś Cropp czy House. Szara koszulka. Ja lubię takie, wiecie, one co prawda trochę krzyczą Harry Potter, tak jak widzicie, ale można je bardzo fajnie wystylizować i ja nawet chodzę w nich do biura, gdzie no, pracuję w korpo, ale jak sobie zarzucicie jakąś marynarkę, czy wsadzicie ją do czarnej ołówkowej spódnicy, to naprawdę taki t-shirt może bardzo fajnie wyglądać. Kolejny szary t-shirt, ten już jest taki bardziej minimalistyczny, to też jest bodajże właśnie z Sinsaya, więc tutaj mamy tylko okularki. Ja go lubię nosić też właśnie do spódnicy w kratę i czarnych rajstop, więc tak jak mówię, można sobie z tymi t-shirtami różnie pokombinować. Tutaj, co muszę Wam się przyznać, znalazłam dzisiaj t-shirt z metką, jeszcze nie noszony.
I on jest z House'a, taki dosyć sporawy. Wrzucę Wam tutaj trochę zdjęć tych t-shirtów, jak one wyglądają na mnie bądź Judycie, jak się da namówić. No i tutaj mamy print z mapą Huncwotów. To też jest taki luźny krój, ponieważ to jest XSS, więc no wiecie, to ja zazwyczaj noszę tak MKL-ka. Lubię dopasowane koszulki, ale te potterowe często gdzieś tam jednak zamawiam takie luźniejsze. Kolejna również z sieciówki, z Hufflepuffu i no jak pewnie zdążyliście zauważyć, Hufflepuffu jest mało w sklepach. Merchu z Hufflepuffu i z Ravenclaw naprawdę wiele nie uświadczymy, a żeby to było jeszcze w żółtym kolorze, to już w ogóle. Ja wiem, że żółty się ciężko nosi, że to nie jest łatwy kolor i tak trzeba być trochę odważnym, żeby go nosić. Ja no przy swojej posturze też raczej nie lubię się super w żółtym, więc wolę gdzieś są jakieś po prostu żółte dodatki. No ale z kolei też przykro mi, jak na przykład widzę taką koszulkę. Jakby kupiłam ją sobie, bo chciałam mieć też coś z Hufflepuffu, ale ona jest dla mnie taka smutna. Przecież to mógł być, nie wiem, właśnie z dodatkami jakiejś żółci, tak? A no nie wiem, czemu ten Hufflepuff jest zawsze taki pomijany. <laughs> Już z Ravenclaw te koszulki niebieskie, często ten niebieski jest właśnie taki ładny. No a ten Hufflepuff, tak jak mówię, taki raczej smutnawy. Tutaj znowu koszulka Sinsaya, to jest rozmiar M. No Sinsay ma właśnie często gdzieś tam te rzeczy z Harry'ego Pottera i właśnie u nich jak już, no to znajdę coś z Hufflepuffu. Ostatnio też były bluzy i z Hufflepuffu i z Ravenclaw, więc oni faktycznie gdzieś tam starają się docenić też inne domy. Teraz chyba nawet jest, u nas się otworzył taki duży Sinsay, więc widziałam, że też mają jakieś męskie ubrania. Ciekawa jestem, czy z Harry'ego Pottera też coś tam jest. Okej, to skończyły się już moje koszulki sieciówkowe. Tutaj mam, chciałabym Wam pokazać t-shirt, który jest zrobiony specjalnie dla mnie na urodziny od moich przyjaciół. I on też jest z motywem Huncwotów, czyli tutaj przysięgam uroczyście, że knuję coś niedobrego. Tu mamy gdzieś łapki, rogi, szczurka. No i jest właśnie w pięknym czerwonym kolorze, więc fajnie właśnie jak gdzieś tam te koszulki potterowe też są w odważniejszych kolorach, a nie zawsze czarne. Ja w ogóle nie rozumiem takiej mody na te czarne t-shirty. Ja rozumiem, że to do wszystkiego pasuje. Ale wiecie co, jak jeszcze mam teraz na przykład te subskrypcje paczek, w których dostaję gdzieś tam prawie zawsze t-shirt, no to to jest naprawdę już stos czarnych koszulek, więc fajnie mieć też coś innego, na przykład biały t-shirt, bo biały też do wszystkiego pasuje. Ten t-shirt kupiłam w Niemczech. Nie pamiętam dokładnie, jak się nazywał ten sklep, ale to był sklep taki poświęcony, taki typowo geekowski. I tam były właśnie rzeczy z Harry'ego Pottera, z Gwiezdnych Wojen, z Władcy Pierścieni i można było kupić nie tylko t-shirty, ale naprawdę mnóstwo rzeczy z Noble Collection, więc cudo to było i ja nie wiedziałam po prostu za co się łapać. Koniec końców wzięłam sobie tylko ten t-shirt z Newtem Scamanderem, ale myślę, że jest naprawdę piękny i nie widziałam nigdzie takiego w internecie, bo właśnie jakby często też nie kupuję, jak już zobaczę coś w takim sklepie stacjonarnym, to jednak nie kupuję tych rzeczy z Harry'ego, bo wiem, że w internecie można je często kupić taniej. Głównie te rzeczy z Noble Collection, tak samo jak zobaczyłam za granicą, no to wiem, że kurczę, jak ja sobie to przewalutuję jeszcze na euro, no to to mi się może nie do końca opłacić, bo równie dobrze mogę to kupić jakby w Polsce ze sklepu internetowego. Okej, dalej zaczynają nam się koszulki od Geek Gear, czyli to, co Wam mówiłam, mam subskrypcję miesięczną paczek ze Szkocji. Zobaczycie jeszcze w tym miesiącu prawdopodobnie unboxing takiej paczki. No i oni właśnie w każdej swojej paczce mają t-shirt. Te t-shirty są z bardzo fajnej firmy Gildana, bardzo dobrej jakościowo. To jest koszulka z ostatniego boksa, jaki otwierałam, z eliksirami. Bardzo fajna i właśnie bardzo podoba mi się, że jest szara, bo większość koszulek, jak zaraz zobaczycie, od Geek Gear mam czarne. I ona też właśnie nie ma takiego typowo naklejkowego printu. Ta mi się bardzo podoba i tutaj mi nie przeszkadza absolutnie to, że jest czarna, bo ona jest taka typowo koncertowa i to jest z Fatalnych Sióstr. Fatalnych Sióstr czy Fatalnych Jędz? Weird Sisters tutaj mamy po angielsku, ale po polsku to są chyba fatalne jędze, tak. Więc taka koszulka koncertowa. Na co trzeba uważać przy Geek Gearze, przy wyborze koszulek od nich, to to, że jednak ta rozmiarówka jest troszkę inna niż u nas. I ja zamawiam koszulki nie uniseksowe, a damskie, bo przy moim tutaj biuście ja muszę mieć, wiecie, dekolt w serek, czy lekko zaokrąglony, więc ja sobie lubię kupować te t-shirty damskie, a nie uniseksowe, no i one jednak są bardziej obcisłe. Tutaj mam t-shirt, w którym przyznam się, że jeszcze nie chodziłam, bo średnio mi się gdzieś tam podoba ten print, no bo on jest taki dla mnie mocno ślizgoński, a ja jednak, wiecie, duszą Hufflepuffem. Jak już faktycznie nie ma nic w sklepach z Hufflepuffu, no to jednak już wybiorę ten Gryffindor, bo jest taki bliższy mojemu sercu niż Slytherin. Więc być może puszczę tą koszulkę w jakimś rozdaniu, bądź wystawię na Vinted, bo też mam teraz właśnie taki plan po przytrzepaniu tej mojej szafy zrobić jakąś sprzedaż na Vinted. Kolejna koszulka z Geek Gear w klimacie halloweenowym, ta mi się bardzo podoba, mimo że tu już mamy właśnie taki bardziej naklejkowy print i tutaj widzimy wielką salę z dyniami, czyli właśnie ozdobioną na Noc Duchów. W tej koszulce byłam może raz czy dwa. Wiecie, tyle tego jest, że ciężko to obnosić, a nie wiem, czy też tak macie, ale i tak sięgacie, bo to takie wasze ulubione. Świąteczna koszulka. To jest fajne, że ona mało krzyczy, że jest świąteczna, bo trzeba się naprawdę przyjrzeć. Może nie tyle świąteczna, co zimowa, bo tutaj mamy zimę w Hogsmeade i lecącą gdzieś tam sowę i to też właśnie była paczka w paczce z Geek Gear przy gdzieś tam tym grudniowym okresie.
Ta mi się też bardzo podoba, mimo że znowu czarna. I tutaj mamy widoczny gabinet Dumbledora. Taka właśnie w żółci, w pomarańczy, więc tak jak mówię, fajnie jak gdzieś wplotą te kolory, żeby w ogóle puchoni gdzieś tam mogli się trochę zaafiszować, ale żeby to nie była taka ta żółć, jeszcze jakby ta żółć była bardziej, wiecie, musztardowa czy coś takiego, a na tych ciuchach to jest zawsze taki brzydki, rażący żółty. Dobra, widzę, że Geek Gear skończony, więc lecimy z kolejnymi paczkami. Tym razem t-shirty ze sklepiku z Pokątnej. Tych t-shirtów mam chyba 4 i to było w paczce, którą zamówiłam bardzo dawno temu i to były chyba Locomotor boxy, bo w tych zwykłych comiesięcznych nie ma t-shirtów, a tam były aż 4. Nie wiem, jak jest teraz, dajcie znać w komentarzach, jeśli zamawialiście, bo tak jak mówię, ja zamawiałam to bardzo, bardzo dawno. No i tutaj mamy t-shirt z niuchaczem i ze złotym zniczem. Jeśli mam być szczera, to średnio lubię w nim chodzić, raczej jak już, no to zakładam go po domu. Nie bardzo mi się tutaj podoba ta zielona koszulka i ten niuchacz taki niebieski, jakoś tego nie widzę. Wolałabym też może, żeby ta koszulka była w innym kolorze, no to wtedy ten niuchacz wyglądałby troszkę lepiej. Ta koszulka też nie należy do moich faworytów, tak jak mówię, może wystawię je również na Vinted albo do konkursu, jeśli byście chcieli. Fajny gdzieś tam pomysł, bo tutaj mamy, nie wiem, czy kojarzycie powiedzenie pani McGonagall, profesor McGonagall, do Harry'ego, żeby wziął sobie ciasteczko. No ale jakoś mnie ten print nie kupuje. Jest taki fajnie, że nie krzyczy Harry Potter, chociaż mamy tutaj gdzieś tam nazwisko Potter i że to jest bardziej takie, wiecie, z uśmiechem do fanów, ale no jakoś, nie wiem, może to znowu to czarne, może jakby to była biała koszulka, to bardziej by mi się podobała. Właśnie, co do białej koszulki. Ta mi się na przykład bardzo podoba. Bardzo mi się podoba ten print i tutaj mamy koszulkę z trzech mioteł i to też jest właśnie ze sklepiku z Pokątnej. Troszkę też te koszulki jakościowo są takie, one są bardzo cieniutkie i no, ten print już mi się tutaj lekko sprał po kilku praniach, bo w tej faktycznie gdzieś tam częściej chodzę. Nie wiem, czy mi flerka tutaj nie przysłaniam tymi koszulkami, no ale trudno. I ostatnia koszulka ze sklepiku z Pokątnej. I tutaj mamy Quidditch Captain. Tą akurat lubię, nawet jedną też podarowałam bratu, więc gdzieś tam mamy takie same. Ta jest całkiem, całkiem przyjemna, gdzieś ten złoty kolor tutaj fajnie się odbija na tej czerni. Okej, lecimy dalej, już niewiele nam zostało. Teraz koszulki z Magical Suitcase, czyli również firma, która produkuje boksy potterowe. Tą bardzo lubię, właśnie co też chciałam od razu zaznaczyć, że to też jest z Gildana, więc ta bardzo fajna marka koszulek, one są bardzo przyjemne. Tutaj jak widzicie już troszkę rozmiarówka jest większa, bo to jest w sumie M-ka, a ta koszulka jest taka szersza, dłuższa, bardzo fajna do leginsów. I tutaj mamy print, który mówi nam, żeby studiować jak Granger, bronić jak Weasley i żyć jak Potter. Więc bardzo fajny napis. Tak jak mówię, bardzo też taka przyjemna i grubszy ma materiał.
Tutaj bardzo lubiana przeze mnie koszulka, aczkolwiek za często w niej nie chodzę, bo to była koszulka, którą miałam w pierwszym boksie od Magical Suitcase i nie wiedziałam, jaki rozmiar zamówić, więc wzięłam sobie L-kę. No i jak widzicie, na mnie ona jest dosyć długa i szeroka, więc tak już się wybieram bardzo długo do krawcowej, żeby mi ją skróciła. To jest koszulka z ulubionej drużyny Quidditcha Rona, czyli z Armat. Mamy tutaj taki delikatny print i to, co lubią dziewczyny z Magical Suitcase, to elegancki tył. Więc mamy tutaj bardzo fajny print z tyłu koszulki. To Wam jeszcze pokażę na jednym produkcie od Magical Suitcase. Jak już jesteśmy przy Magical Suitcase, to na mnie możecie sobie zobaczyć, bo właśnie prezentuję najnowszą bluzę od dziewczyn, która była w boksie walentynkowym i ona ma tutaj print Amortencji, czyli eliksiru miłości. Dobra, wracając do koszulek, zostały nam tylko dwie i są one ze sklepu Emp-shop. Nie wiem, czy znacie, ja bardzo lubię, tam jest bardzo dużo merchu z Harry'ego Pottera i tam dorwałam tą cudowną koszulkę z Hufflepuffu. Ona ma tutaj takiego borsuka, którego możecie miziać, <laughs> który zmienia się tutaj właśnie ten, jakby te cekiny, jak ich tutaj przestawicie, to on się tak fajnie mieni. No i co? Można zrobić fajną koszulkę z Hufflepuffu? Można i nie musi być wcale żółta, więc bardzo lubię tą koszulkę. One były ze wszystkich domów i to też jest fajne na M-Shopie, że tam faktycznie możecie kupić więcej rzeczy z Hufflepuffu czy z Ravenclaw. Oczywiście Gryffindor i Slytherin i tak przeważają, no ale mimo wszystko my Puchoni i Krukoni możemy sobie też coś fajnego kupić. By the way, już zamówiłam teraz z Judytą właśnie nowe koszulki, ja właśnie też z Hufflepuffu, która jest naprawdę, no na zdjęciu przynajmniej bardzo ładna, a Judyta bodajże z Testralem, więc na pewno też Wam pokażemy. I moja ulubiona koszulka z M-Shopu, no powiedzcie, czy nie jest piękna. To jest koszulka Luny Lovegood oczywiście. Już może widzieliście, na pewno widzieliście, a jak nie, to koniecznie zajrzyjcie do poprzedniego filmu o czekoladowych żabach i właśnie mam tam na sobie tą koszulkę. Ona jest, wiecie co, taka lekko kremowa, też jest dosyć długa i obcisła. Właśnie z M-Shopem też mam zawsze problem, jeśli chodzi o rozmiarówkę, bo t-shirty na przykład to jest L-ka i ona jest dosyć obcisła. Z kolei jak zamawiam jakieś inne ubrania, też je zaraz zobaczycie, no to one gdzieś tam są zawsze na mnie za szerokie, więc tam muszę brać rozmiar mniejszy. Tutaj jeszcze na dole gdzieś, o, była taka przypinka, więc M-Shop też zawsze dba o jakieś takie detale i tu mamy logo Harry'ego Pottera. Więc to już wszystkie t-shirty. Dajcie znać w komentarzu, który Wam się najbardziej podobał, a ja lecę po następną dawkę ubrań. Jak już jesteśmy przy sklepie M-Shop, to chciałam Wam pokazać jeszcze kilka rzeczy.
Bardzo lubię ten sklep, bo ma świetne ciuchy jakościowo. Nie są one najtańsze, ale no zobaczcie. Zobaczcie, jaka piękna bluzka. Ona ma rękaw 3/4 i materiał jest naprawdę bardzo mięciusi i przyjemny do ciała. I tutaj mamy print, to jest bodajże chiński ogniomiot, tak. Wiem, że mają taki sam też krój koszulki, tylko niebieską z Feniksem, więc też bardzo fajna i polecam. No ta bluzka kosztowała chyba ponad 100 zł, tak coś z tego kojarzę, więc no bluzki i t-shirty na M-Shopie nie są najtańsze, ale ja uważam, że warto, naprawdę, bo takich printów nigdzie więcej nie znajdziecie. Co też mam z M-Shopu i po prostu kocham. Bardziej je noszę na lato, bo takie jasne dżinsy gdzieś tak mi się właśnie z wiosną i latem kojarzą. I to są dżinsy z Patronusem. Zobaczcie, tutaj jest wzór Patronusa z takimi tutaj kuleczkami. Jak to się...
Perełkami.
Perełkami, dobrze Judy, że jesteś. I z tyłu jest jeszcze też haft, który mówi nam o tym, że wszyscy ci, którzy nas kochają, tak naprawdę nigdy nas nie opuszczają, więc to bodajże powiedział Dumbledore, poprawcie mnie, jeśli się mylę. Są naprawdę fajne, chociaż co muszę powiedzieć, znowu ten rozmiar. One są na mnie troszeczkę takie luźne, a może to po prostu ja jestem przyzwyczajona do rurek, a one mają też te nogawki takie lekko szerokie. Ja już dawno nie chodziłam w takich jeansach, kiedyś to było w ogóle modne i nie było tak rurek, więc ja co sobie z tymi spodniami zrobiłam, to podwinęłam troszkę nogawki i noszę je do trampek. Lubię je sobie na przykład te spodnie łączyć z tym t-shirtem, z Newtem Scamanderem. Mam właśnie trampeczki takie ze srebrnymi dodatkami, więc bardzo się tutaj fajnie gdzieś tam komponują. Jakościowo znowu te spodnie są świetne. Teraz się też czaję, bo widziałam, że są w sprzedaży i to na promocji na M-Shopie spodnie z mrocznym znakiem, też tutaj na udzie i z dziurami, więc bardzo mi się podobają. Kosztują chyba, nie chcę Was skłamać, ale coś około 120 zł, tak mi się wydaje, więc to wcale nie jest dużo jak ze spodnie i to z Harry'ego Pottera. Jak już pewnie zauważyliście, tutaj moje dwie piękności po prostu, no uwielbiam, uwielbiam sukienki z M-Shopu. Chociaż też właśnie powtórzę jeszcze raz, nie jest łatwo z rozmiarami, więc może zacznę od tej. Nigdy jej jeszcze nie miałam na sobie, to miała być moja sukienka na święta, tylko że właśnie ja mam problem z sukienkami przez swoją budowę troszkę, więc gdzieś muszę ją troszkę przerobić. Na pewno chcę do niej dokupić czarny pasek, jakiś taki szeroki. Teraz przez tego covida praktycznie w ogóle nie wychodziłam na żadne zakupy, więc to wszystko <laughs> zamawiam gdzieś internetowo. Więc na pewno chcę do niej dokupić czarny pasek, ale chciałabym ją po prostu wziąć ze sobą na zakupy i coś pomierzyć do tego, żebym się no po prostu nie rozczarowała później. To jest taki fajny a la kapturek, taki, można go sobie na ramiona ładnie opuścić, więc też myślałam, żeby go sobie lekko gdzieś tam złapać nitką, żeby on, wiecie, nie żył swoim życiem. Tutaj jeszcze, Boże, z tej strony Na tej sukience jest Hedwiga. Ona jest troszkę mało widoczna przez to, jak się ta sukienka układa. To jest rozmiar XL, bo ze względu na swój większy biust właśnie gdzieś tam sukienki zamawiam większe. No i właśnie, wiecie, tutaj jest ok, a tu jest troszkę szeroka. Przez co właśnie ta sukienka się nie układa, wydaje mi się, tak jak być powinno. No i ta Hedwiga jest mało widoczna, dlatego myślałam, żeby tutaj może też złapać sobie takie plisy. No ale właśnie, wszystko myślałam, myślałam, tak już myślę od grudnia, jeszcze tego nie zrobiłam. Ale właśnie, plisy. Mi jest bardzo fajnie w takich spódnicach plisowanych, dlatego też zakochałam się w tej. No ale nie tylko, no zobaczcie, to jest po prostu strój damski Newta Scamandera, więc można być żeńskim Newtem Scamanderem i mieć małego piketa. Ta sukienka ma przepiękne, takie ciężkie dosyć guziczki z to logiem, można powiedzieć, ze znakiem Newta Scamandera. Ma muszkę, jest naprawdę przepięknie zrobiona. Wcale nie jest w niej jakoś mega gorąco, bo uwaga, ta koszula, to w środku nie jest cała koszula, to są po prostu rękawy i tutaj gdzieś tak elegancko wszyty kawałek koszuli. Więc tą sukienkę mogliście już widzieć na moim Instagramie. Wrzucę Wam tutaj też miniaturkę tego zdjęcia, jak ja się prezentuję w tej sukience. No taka moja ukochana Hufflepuffowa sukienka. Lecimy do następnej rzeczy, czyli do bluz. Bluz chyba najwięcej widziałam zawsze w sieciówkach i faktycznie mam ich kilka. Bardzo często możemy zobaczyć taki college'owy styl zapinanych bluz, bo to gdzieś tam, tak jak Wam mówiłam, najczęściej we wrześniu pojawiają się te produkty z Harry'ego Pottera w sieciówkach. No i właśnie te college'ówki są wtedy bardzo popularne. Tak jak mówiłam, jak nie ma Hufflepuffu, to kupuję Gryffindor. No, nie widziałam jeszcze z Hufflepuffu takiej bluzy. Ostatnio właśnie gdzieś widziałam w Sinsayu, ale one były jakieś takie, nie wiem, może jestem za stara już trochę na Sinsaya, ale no nie widziałam się w tej bluzie, mimo że właśnie to była z Hufflepuffu, no to jakoś taka, no nie, to ta jest naprawdę porządna, gruba, ma fajne te guziczki, więc jestem z niej bardzo zadowolona. Z sieciówki mam też, bardzo ją lubię, to jest taka klasyczna po prostu bluza z Harry'ego, bo ona też jest chyba z Sinsaya, tak. Jedyne co, to mi się tutaj gdzieś, to był rozjaśniacz chyba do włosów i właśnie tak mi się tutaj zniszczyła, ale mimo to nie mam serca jej wyrzucić, bo uwielbiam w niej chodzić po domu. Jest naprawdę mega wygodna i jakoś mi się tutaj jeszcze specjalnie nie zniszczyła, a mam już ją naprawdę długo. Też bodajże z Sinsaya, Boże, tak mówiłam o tym Sinsayu, że jestem na niego za stara, ale trochę rzeczy mam. Jest taka króciutka bluza. Kiedyś bardzo nie byłam przekonana do tych krótkich bluz właśnie ze względu na swój większy biust, ale do spodni z wysokim stanem naprawdę można je fajnie wystylizować. Gdzieś tam lubię sobie pod spód jakąś bluzkę jeszcze na ramionczka założyć, żeby gdzieś tam, wiecie, mi te plecy nie wychodziły. No i tutaj mamy print, że ciągle czekam na mój list do Hogwartu.
No i tu fajne też to połączenie kolorów, więc to możemy sobie założyć i do czarnych spodni, czy do zwykłych jeansów. Znowu też taka krótka bluza, tym razem z Primarku, bo my bardzo często, bardzo lubimy z Judytą jeździć do Primarku, ale to się tak zdarza raz, góra dwa razy do roku, bo jeździmy do Drezna, nie do Warszawy, bo do Drezna mamy w sumie bliżej, jako że jesteśmy tutaj z Dolnego Śląska. No i tato nas zabiera zawsze na święta do Primarku na shopping potterowo-disneyowy. Niestety w tym roku przez covid się nam nie udało. To są łowy bodajże z tamtego roku. Znaczy, no to przed 2 lat, może tak. I tu jest też taka króciutka bluza wiązana na dole, więc ją się tak ściska w taką ala bombeczkę potterowa. Ona jest bardzo cieplutka, więc ja ją noszę bardziej tak na zimę. Ma troszkę takie tutaj szersze, nietoperzowe rękawy. No i wzór, no to gwiazdki, błyskawice i okulary Harry'ego. No i tak jak mówiłam, na początku nie byłam w ogóle przekonana do tego typu bluz, a teraz bardzo lubię do spodni z wysokim stanem, więc jeżeli też gdzieś tam się obawiacie, to dajcie sobie szansę. Już Wam mówiłam o tej bluzie z Magical Suitcase, którą mam na sobie, ale to jest kolejna bluza od Magicala i ona była w paczce świątecznej. No i właśnie to jest to, o czym mówiłam, że Magical często, gęsto, tak mi się wydaje przynajmniej, że lubi robić tak, że z przodu jest taki minimalizm i tutaj w przypadku tej bluzy jest tak samo, bo ona jest z przodu po prostu gładka, czarna, taka kangurkowa z kieszenią, ale zobaczcie na ten pięknie zdobiony tył. Super kapturek i tutaj cudowne zdobienia złoto-czerwone z peronu 9 3/4. Ona jest bardzo ciepła. To jest najcieplejsza bluza, jaką mam, więc jak marznę, jak nie wiem, jestem chora, czy jest właśnie minusowa temperatura, to po prostu wygodnie i cieplutko. Więc bardzo, bardzo lubię tą bluzę. No to co, jak już jesteśmy przy takich cieplejszych rzeczach, no to z bluz przejdziemy sobie do swetrów. A więc swetry. Ja jestem mocno swetrową osobą, zawsze tym bardziej na święta, więc tych świątecznych swetrów jest u mnie więcej, a potterowych mam tylko albo aż 3. Znowu sweter z Gryffindoru, a nie z Hufflepuffu, bo z Hufflepuffu nie uświadczyłam. To jest sweterek z House'a, Judyta ma taki sam. Judyta jest w ogóle z Ravenclaw, jakby ktoś się interesował, chociaż kiedyś chyba byłaś Gryfonem?
2 lata w kłamstwie.
Tak, 2 lata żyła w kłamstwie, bo Pottermore kłamało. <laughs> Tak. Co tam dalej mam? Moje ostatnie, kolejne <laughs> dwa swetry są z Primarku. To jest taki sweterek a la bombka troszkę, bo ma taki ściągacz dołem. To powiem Wam, że z Primarkiem akurat była taka sytuacja przy tych dwóch swetrach, bo je kupowałam w tym samym roku, że zawsze jak wpadamy na święta, to ten Primark jest taki przebrany, więc ja nie patrzę, jakie są, jakby, czy ten rozmiar do mnie pasuje, tylko biorę to, co jest. No i właśnie tak było na przykład z tym i kolejnym swetrem, że wzięłam sobie elki, bo tylko już takie rozmiary były, no i one są troszkę takie szerokie. Wiadomo, że swetry gdzieś tam troszkę też w praniu się rozciągają. Ale mimo to bardzo go lubię i ma takie motywy chibi, tu Harry, Hermiona, Hagrid, Zgredek, Ron i Hedwiga. I też go sobie gdzieś tam często po prostu do wysokich spodni noszę i wkładam troszkę tą gumę w spodnie, żeby on właśnie nie był aż taki szeroki i oversize'owy. No po prostu nie do każdej sylwetki takie coś pasuje. I właśnie ostatni ukochany sweter z Primarku, mega ciepły i to jest sweterek Rona świąteczny, który zrobiła pani Weasley. Jego mogliście widzieć też na moim Instagramie, na filmie, który nagrywałyśmy z Judytą o naszej ulubionej scenie świątecznej bodajże, tak? To chyba do Patrycji na konkurs robiłyśmy, tak. Więc bardzo, bardzo lubię ten sweterek. Właśnie, Konstancja, miałyśmy sobie zrobić zdjęcie w tych swetrach, bo Ty też taki masz. On jest mega przyjemny, to jest taki ala sztruks, welur?
Sztruks to jest chyba.
Nie, sztruks jest troszkę mniej chyba, tak, ma strukturę sztruksu właśnie taką ala, ale to jest bardziej welur, tak mi się wydaje.
Znaczy ma taką strukturę.
No, i taki ma tutaj złoty, taki ha, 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 mięciutki, milutki. Ale też jest właśnie bardzo ciepły, więc noszę go raczej w grudniu. Nie spodziewałam się podczas kręcenia tego filmu, że moja potterowa garderoba jest aż tak obszerna, dlatego patrząc na długość tego filmu stwierdziłam, że muszę go podzielić na dwie części. Tak więc na dzisiaj Wam bardzo dziękuję, ale bądźcie uważni, bo już jutro wpadnie druga część, w której będzie perełka w mojej kolekcji, w mojej potterowej szafie. Tak więc na dzisiaj Wam bardzo dziękuję, łapki w górę, zasubskrybujcie kanał i trzymajcie się, widzimy się.